Prosimy, żeby wszyscy tutaj przyjeżdżający odnaleźli.
Chociaż nie odnalazła nam łaska odnalezienia.
Są nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem Polski, Chrystus, Chrystus władcą nam.
Temu domu. Temu domowi.
Kieruj, kieruj. Bo budowniczy wjechał dźwigiem.
Takiego Vivaro sobie właśnie kupiliśmy i już nie dojedzie.
Może dojedzie no, lepszy.
Może inny troszeczkę dojedzie.
Ale na drugi dzień chcieli jechać znowu do fajnej. Nie, bo jeszcze z córką była.
Przepraszam, jest nieoczyszczona, bo korzystałem.
Ej, dobra, dobra, rozumiem. To jest logiczne, przecież na wojnie też takie były. Najlepsze! Wbijajcie po lody ekipy do Żabki. Oczywiście tutaj w Międzyzdrojach.
Nigdy. Ja wszędzie się dobrze czuję, ale dalej to nie było moje.
Tak.
A jak pierwszy raz usłyszałam, że ktoś dziękuje mi i daje mi jakąś zapłatę za różaniec, za to, że ja się modlę za, za tą osobę, to było dla mnie tak uderzające. Mówię, w końcu ktoś rozumie, że modlitwa to za modlitwę też jakby dostaje coś, że, że Pan Bóg płaci też za modlitwę, prawda? Bo każde, to, to jest praca jednak, tylko tą pracę nie każdy rozumie. Dużo ludzi, ja wiem, że z, z dużą ilością, jak ktoś pyta, co robisz na przykład, to nie zrozumie tego, że powiem, modlę się.
No.
Ktoś powie, no ale co ty tak naprawdę robisz, prawda? No modlę się. I dla mnie to jest wielka sprawa i wiem, że Pan Bóg mi błogosławi i płaci mi również, bo te pieniądze zawsze jakoś tak się kręcą, nie?
Bardzo dobrze.
Tak, tak.
Czuję bardzo to. Ale to też jest świeże, to nie jest jakoś tak...
Ale fajne. Ale fajne. A ja kiedyś taką fajną słyszałam właśnie, że był ktoś, kto się modlił.
Błogosławiam. Musisz mieć siłę.
No, omadlał wszystko.
Mhm.
I a co ty robisz? No modlę się. A ten mówi, no łe, to tam modlę się, nie, to, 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 no.
Ja też to chyba słyszałam na internecie, siostra zakonna była, tak? Że dzieciaki pojechały i, i...
No.
Tak? To jest to?
Nie, nie, taki, ta, taki był pustelnik, no i w końcu tak szybciutko puenta, że yy, no to, no to, no to jak, jak, to ty, tak, no to jak powiesz Ojcze nasz całe, to ci dam, yy, to ci dam, poczekaj, bo tam była jakaś, jakaś nagroda, jakaś zapłata, no, no załóżmy pół cielaka.
Ej. Aha. Co ty tak naprawdę robisz? Co to jest? Modlę się.
Załóżmy. I on, no dobra. I on zaczyna. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje. Ale dwuletni?
No.
E, czyli to nie jest takie proste, tak?
Tak, tak.
Że on zaczął i już poszła mu, już poszła myśl na, na ten.
Jaka intencja, co? O, jest przylepa, a nie licz, a nie liczka.
Mm.
Mieliśmy do przedszkola iść, ale nie poszła, bo gil.
I bardzo dobrze.
A nie można z gilami.
Tu jest lepiej, ciekawiej.
Ale tu ona z odporności nabierze.
No, Pan Jezus ją teraz odwiedził i to jest najważniejsze.
No. Widziałaś, jaki ładny obraz?
Widziałaś na wózeczku?
Widziałaś Pana Jezusa takiego?
Ja myślę, że
To było dla mnie no niesamowite, że ja, ktoś jeszcze w tej poczekalni też czeka.
tak samo czuję.
Tak, czeka.
Niesamowite to było dla mnie, no.
I daje jakąś informację, nie?
No, no, ale to była taka odpowiedź dla mnie, no, bardzo wielkie, tak.
Ale to jest wsparcie.
Jak wy mówicie o tych cudach, o tych waszych znakach, ale ja, ja na innej zasadzie, bo ja się zamykam i ja nie czekam, ja nie chcę, bo ja wiem, że te znaki bardzo często u mnie, bardzo dużo ludzi mnie, że tak powiem, atakuje, przez moją mamę na przykład.
Znakach.
A później po czasie, po pięciu latach nawet potrafi ktoś powiedzieć, wow, ty, ty miałaś to, tak.
Miałaś rację.
I to nie chodzi o tą rację, prawda? Ale ja się musiałam zamknąć z tego świata, żeby się wyciszyć i, i mówić, Panie Boże, ratuj, ratuj, bo ja przecież nie mogę, ale ta modlitwa właśnie, nie?
Tak. Odizolować, tak. To nie następuje natychmiast.
No.
Czasami tak, a czasami trwa to.
Tak, tak.
Ale powiedz mi, Pan Jezus w ciszy przychodzi.
Ja uwielbiam ciszę, ja kocham ciszę.
Tak, bo tutaj mamy takie...
Ale ona jest naprawdę dobra.
Mama, tam mówi o monopolu. Mama, Nicole mówi o monopolu, a ja odkręcam Wolfman. O, ona nie o piwie czy tam o czymś, tylko o tym, gdzie monopol. To jest...
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Boże, tak żebyśmy do
Chciał, chciałbym brata zapytać, dlaczego brat nas tutaj zaprosił?
Z tego względu, że widzę, idziecie, macie przed sobą długą drogę i żebyście się posilili.
Tylko taka?
Tak.
Dobrze. A <clears throat> czy brat słyszał coś o tym obrazie?
Tak, tak. Wcześniej słyszałem już o tym. Tak.
Mhm. No dobrze. Pięknie dziękujemy za gościnę. Było naprawdę smacznie. I y, chcielibyśmy podziękować modlitwą pa, y, bratu i całemu tutaj zespołowi obsługującemu.
Proszę bardzo. Będę, będę wdzięczny.
Dziękuję.
Bo myślałam, że to takie tylko takie. A musi być osikowy?
Bogu niech będą dzięki. Tak, masz rację. Jesteśmy uratowani. Sercu. Damy radę. Na wieki wieków. Amen.
No na wieki wieków. Amen.
Mam telegram. Mam telegram.